Come in, darling, the door's ajar.
Rozdział 25. Gdzie do kurwy jest mój demon? Minęły 3 tygodnie, odkąd ostatni raz słyszałem jego pieprzenie za uchem. Żadnego jęczenia o wykwintnym smaku mojej duszy, zgryźliwych komentarzy czy chichotania, gdy tylko potknę się o własny miecz. Nic, tylko cisza. Tak głęboka, że czułem się jak głuchoniemy na koncercie Skyletu. Z początku było miło. Spokój, zero sarkazmu. Nawet myśli nie odbijały mi się rykoszetem w głowie o ściany świadomości. Jednak teraz zaczynało mnie to niepokoić. Jakby ktoś wyjął mi drzazgę spod paznokcia, do której przez lata się przyzwyczaiłem. Była bolesna, pokryta ropą, brudem i zaschniętą krwią. Ale moją krwią, moim brudem i moją ropą. Dracula, a właściwie teraz już Darek, mój domowy wampir do zadań wszelakich. Przyniósł mi właśnie drinka z palemką. W szklance w kształcie czaszki. Ubrany był w różowy fartuszek z napisem „Służę pomocą i przemocą”. Bo podobno buduje tę atmosferę domowego ciepła. Nie wiem, skąd wziął te bzdury. Panie Edwardzie, może coś do przekąszenia? Wątróbka z bazyliszka, sernik z rodzynkami. Nie teraz, Darek. Słuchaj. Ustał jak na baczność i zaczął się wsłuchiwać. Po chwili spojrzał na mnie pytająco. Nic nie słyszę, powiedział, a ja machając palcem wskazującym równocześnie pokiwałem głową. No właśnie, żadnego gęgania nad uchem, żadnego tekstu o tym, jak to teraz ciężko znaleźć sukuba bez piekielnego syfa. Nic. W jego oczach pojawiło się to spojrzenie. To, które mają tylko psy słyszące wybuchy, zanim jeszcze huknie. Sądziłem, że tegoż właśnie pan pragnie. Spokoju i błogej, niczym niezmąconej ciszy. Wstałem z tronu. Przeszedłem parę metrów i usiadłem z powrotem. Zacząłem łazić po komnatach. Najpierw gwizdałem, potem mówiłem, potem krzyczałem. Gdzie do kurwy jest mój demon? Nic, tylko echo. Chociaż chuj nie echo. Nawet ono miało mieć w dupie. Wróciłem pod kominek. Przysiadłem ciężko i zrobiło mi się dziwnie smutno, tęskno. Jakbym zgubił buta, który wprawdzie obcierał, ale przynajmniej nie musiałem łazić jak hobbit na gołe stopy. A może go uprowadzili? Rzucił Darek. To mnie uderzyło. Demon to niechęć do życia. Nie znika z dnia na dzień. Jak o tym pomyśleć, niedawno pozwoliłeś mu wyjść. Sobie samopas na dwór. Od tamtej pory nie było go słychać. Racja, wystrzeliłem jak prosto z tronu. Odwróciłem się jeszcze na szybko w stronę Drakuli. Darek, pilnuj ognia i dokończ kręcić ten buraczany bimber. Jak wrócę, to wychylę co najmniej beczkę. Darek schylił się po pas niczym piekielnie dobry lokaj. Wciągnąłem na siebie zbroję wyjściową. Ulubioną replikę miecza, pas z eliksirami, amulet z kłem niedźwiedzia pirata, który ponoć zabił samego siebie z nudów. Gotowy jak kurwa na bal maturalny. Zamek za mną zatrzasnął się z hukiem, a ja ruszyłem tropem demonicznej zgagi. Pierwszy przystanek, karczma pod kichającym centaurem. Miejsce, gdzie się pije, śmierdzi i zaskakująco często dochodzi do magicznych eksplozji.
Do kilku z nich sam się przyczyniłem. Wszedłem, a raczej wjechałem na pełnej kurwie. Drzwi wypadły z zawiasów. Karczmarz tylko pokręcił głową. Wszyscy spojrzeli na mnie, trzymając bronię przy pasie. Rozejrzałem się i zapytałem spokojnie. Kto widział mojego demona? Mały, czerwony, wkurwiający. Z głosem, jakby ktoś przypalił mu gardło pogrzebaczem. Cisza. Niektórzy patrzyli w puste kufle piwa. Inni wrócili do rozmów i lania się po mordach, jak gdyby nigdy nic. Nagle jeden z nich, ubrany jak włóczęga, z kapturem na głowie burknął. Widziałem smarkacza. Podszedłem, starcza twarz, siwa broda, trzęsące się ręce i obszczane spodnie. Mów co wiesz. Jeszcze raz powtórzę. Mały, gadający czerwony wrzód na dupie. I skrzeczy jak skrzekacz. Dziad chrząknął i zaharczał, wziął łyka z drewnianego kufla. Siedział tu parę dni temu. Przegrał zakład z jakimś czarodziejem i no. Wciągnęło go do flakonu. Zawiesiłem się, pokręciłem głową. Do czego? Do flakonu, panie. Szklana butelka, taka z zakrętką. Magia nowej generacji. Sam wolę zaklęcia z klasycznym efektem ubocznym, jak sraczka, wypadanie włosów, ewentualnie przemianę w niedźwiedzia. Ale to? Splunął przez ramię. Nie tykam i tykać nie zamierzam. Czyli tak. Mój demon siedzi zakorkowany w szklanej butli, bo trafił parę zamiast fula? Tak to wygląda. Zamknąłem oczy. Policzyłem do 10, policzyłem do 50. Potem zamówiłem wódkę. A wiesz pan chociaż, kto go wessał? Mój wróg śmiertelny. Flandalf, a dokładniej Flandalf szklany. Kiedyś miałem armię. Miałem tysiące na skinienie palca. Miałem wieżę i kulę z okiem. A teraz mam tylko wódę, piwsko i spuchniętą wątrobę. Przechyliłem jeszcze kolejkę. Wstałem od stolika. Czas uratować mojego osobistego piekielniaka. Znowu. Dzięki za pomoc. Rzuciłem, a Wudoman na odchodne kazał mi strzec się ćmy i orków, cokolwiek miało to znaczyć. Wyszedłem z karczmy, czując, jak zbroja ociera mi się o kark. Ale było jakoś lepiej. Może świadomość, że gdzieś tam w świecie mój demon siedzi jak dżin w lampie i drapie pazurami w zakrętkę, dawała mi dziwny rodzaj spokoju i nadziei. Wiem doskonale, że już nie będzie lepszej okazji, żeby się go pozbyć na dobre. Wiem jeszcze doskonale, że gdy tylko go uwolnię ze szklanego Azkabanu, będzie mnie wkurwiał tego samego dnia. Wiem o tym, ale i tak chcę go wyciągnąć. Tyle, że najpierw muszę zdobyć ten jebany flakon i urżnąć łeb czarodziejowi. Idę po ciebie, mały czerwony pierdolcu. Rozdział 26. Czarodziej Flandalf Szklany. Szlak był prosty. Wystarczyło iść tam, gdzie śmiech staje się krzykiem, a suchary zyskują zdolność zadawania ran emocjonalnych, czasami nawet i fizycznych. Las sucharów, dosłownie. Drzewa poskręcane jak po nieudanym tripie opioidowym.
Wszędzie wokół półtrupy. Zapytasz pewnie, cóż to takiego. To trup, którym targają konwulsje ze śmiechu. Śmieje się, dopóki nie umrze. Mniej więcej tak to wygląda. Ludzie, wilkołaki, doppelgangery, strzygi czy dzięcioły. Każde żywe stworzenie tutaj, które nie wytrzymało magicznych żartów, leży i ciśnie bekę do śmierci. Korony ciężko od żółtych magicznych karteczek z wyrysowanymi kiepskimi żartami. Co mówi zombie na diecie? Mózg light. Ulubiony film wilkołaków? Kości. Każdy krok był jak wbijanie sobie pinezek pod paznokcie. Nawet powietrze tu miało konsystencję zażenowania. Gęste, ciężkie, przesiąknięte echami fałszywego śmiechu i suchym sapnięciem rozpaczy. Wtedy ją zobaczyłem. Wieżę. Całą z przeźroczystego szkła. Nie metaforycznie. Absolutnie, klinicznie, obsesyjnie przeźroczystą. Każdy poziom, każdy klozet, każdy korytarz. Nawet sedes. Otwarty teatr tragedii biologicznej. Ściany lśniły w świetle jak odblask psychicznego rozkładu. Oczy bolą od samego patrzenia. Syknąłem, mrużąc powieki, jak przy oglądaniu dramatu rodzinnego w 8K. Nad wejściem wisiał szyld. Flandalf szklany, magia, humor, wyjątkowo chujowe kawały. Zapukałem, tak dla zasady, potem kopnąłem drzwi z impetem godnym rozwodu w trakcie rubinowych godów. Pierw zaskrzypiały, później kawałki szkła zalały eter. Wnętrze było jeszcze lepsze. Jakby ktoś zamknął każdą znaną emocję w gabinecie luster i wpuścił tam światło pod ciśnieniem. Każda powierzchnia odbijała mnie w tysiącu wersji. Znużonych, zmęczonych, pijanych, wkurwionych, bardziej łysych niż zwykle. Przez moment miałem wrażenie, że ktoś mnie trzyma za rękę. Ale byłem tu sam i za bardzo, za bardzo bałem się odwrócić. Ty, chyba ci się pasty pojebały. Skomentowałby demon, gdyby nie był zamknięty w puszce po szpinaku. I wtedy go zobaczyłem. Fuj brodaty, złodziej demonów. Flandalf, Flandalf szklany. Siedział pośród fiolek i kielichów, wypełnionych czymś, co wyglądało jak wspomnienia porzuconych dzieci. Albo to, co z nich zostało. Broda jak zasłona dymna dla rozsądku. Na nosie denka od słoików. Pod pachą trzymał wielką fajerwerkę w kształcie smoka. A na głowie czapkę z napisem: Wypatrujcie mnie czwartego dnia o zachodzie, ale nie liczcie, że coś naprawię. A, Edward Miecznik! Pisnął. Miał głos jak eunuch z jajami przyszytymi na odwrót. W końcu! Mam twojego demona. Edycja limitowana. 250 czystego plugastwa. Uniósł różdżkę, słoik wzbił się w powietrze, a w środku mój demon walił głową o szkło jak zdesperowany chomnik w manii destrukcyjnej. Tęskniłem, gnido. Mruknąłem z cieniem uśmiechu. Flandalf dramatycznie rozłożył ręce, jakby właśnie chciał zaśpiewać arię operową. Nie oddam go. Przegrał zakład. Teraz należy do mnie. Słuchaj, szklany piździelcu, albo oddasz flakon, albo zrobię ci z dupy kalejnoskop. Uniósł różdżkę, jakby miał coś do powiedzenia. Rzucę na ciebie zaklęcie śmiechu. Przymusowego. Rzuć. Ale jak zacznę się śmiać, to wiedz, że zaraz zrobisz remaster filmu ze słoikiem. I wiedz, że też pęknie.
Rzucił. Zadziałało. Zacząłem się śmiać, głośno, dzikim, histerycznym rechotem. Ale to nie magia. To była czysta, nieskrępowana wizja przemocy, która sprawia, że człowiek śmieje się z samego siebie. Sięgnąłem po eliksir, antyżenada, smak mięty pieprzowej z nutą syndromu stresu pourazowego. Działa zbawiennie. Wypiłem, śmiech ucichł. Spokój zalał umysł. Postanowiłem to zakończyć na pełnej kurwie. Dość. Rytuał otwarcia butli bourbonu. Flandalf się cofnął. Wiedział, że to coś potężnego. Zaklęcie znane tylko mnie, trzem pijanym krasnoludom oraz jednej rudej wiedźmie z zamiłowaniem do mężczyzn z dwoma mieczami na plecach. Kilka dzikich ruchów i dwa trzęsienia ziemi później udało się rzucić zaklęcie. Flandalf zemdlał. No prawie. Padł na posadzkę, wijąc się jak wąż. Słoik upadł, potoczył się. Rozdeptałem go, demon wyrwał się, wyskoczył. Wreszcie! Rozprostował się, kręgosłup strzyknął mu, jakby zostały kilka kręgów w słoju. Tęskniłeś? Zapytał. A ja posłałem mu szczery uśmiech. Chyba pierwszy raz w życiu. Flandalf skulił się w kącie, tuląc swoje buteleczki jak matka dzieci, utopione w rzece, gdy dowiedziała się o zdradzie męża. Zabiorę jedną na pamiątkę. Powiedziałem, sięgając po flakon z napisem Dusza wkurwionego dżina. Może spełni życzenie, jak się uspokoi. Odchodząc zniszczyłem schody. Nie z potrzeby, nie z zasady, tak, po złości. Wychodząc spojrzałem jeszcze, jak Flandalf zakrywa oczy, by nie patrzeć na własne odbicia. Niektóre się śmiały. Inne patrzyły jak na kawałek gówna. Kolejne zdawały się wychodzić ze zwierciadeł. Rozdział 27. Jak za starych chujowych czasów. Piekło. Czasem gorące, jak w piekle. Kto by pomyślał. Czasem zimne, tak, że szczyty zamarzają, zanim dotkną ziemi. Zawsze jebiące siarką, żalem, frustracją i chęcią mordu. Przechadzałem się spokojnie, jakbym był na wycieczce krajoznawczej. Tym razem jednak nie zastąpiłem tu, by siać pożogę, wrzeszczeć łacińskie przekleństwa, ani wyciągać pierwszemu lepszemu demonowi kręgosłup przez nos. Nie tym razem. Przyszedłem w sprawie sercowej, a konkretniej przyszedłem do pogrzebanej emocjonalnej apokalipsy w ludzkiej skórze. Małgorzata. Pół wampirzyca, pół sukubica. Katastrofa sentymentalna z dodatkiem jadu i seksapilu. Związek z nią? Jak jazda na chimerze bez siodła. Ekscytująca, śmiertelnie niebezpieczna i z dużym ryzykiem utraty jaj. Chora, piękna i zawsze idąca po trupach do celu. Za to cholernie skuteczna. Mówili, że potrafi wejść w każdą szczelinę rzeczywistości. I jeszcze zrobić w niej generalny remont. Wstaję tam, gdzie diabeł mówi dobranoc. Niedawno dotarłem na jej terytorium. Czeluść piątego dramatu. Miejsce, gdzie smutne ballady leciały na lutni zapętlone. Demony popijały czerwone wino, płacząc i użalając się nad każdą swoją porażką życiową. Drzwi rozchyliły się same, z westchnieniem, jakby wiedziały, że właśnie nadchodzą kłopoty. I to w ujebanych po kostki butach. Małgorzata stała tam w swojej charakterystycznej pozie typu liszmy buty parobasie. Ubrana w czarną suknię wieczorową. Białe tatuaże kontrastowały z jej lekko czerwoną skórą.
Edward, żyjesz? I wyglądasz jak problem na nogach. Miło cię widzieć, Małgo. Potrzebuję przysługi. Uniosła brew. W oddali zapłakał chór zgorzkniałych dusz z przeceny. Były zamknięte w klatkach zawieszonych pod sufitem. Co tym razem spieprzyłeś? Nic konkretnego. Potrzebuję wejść do strefy milczących szeptów. O, romantyk. To miejsce jest zamknięte. Nawet Głąbadon tam nie wchodzi. A przecież pamiętasz, że raz utopił się w wodzie święconej i przeżył. Dlatego przyszedłem do ciebie. Ty potrafisz otwierać stare blizny i rzeczy, które powinny zostać zamknięte. Usiadłem. Kanapa była wypełniona elfimi uszami. Kot zrobiony z ludzkich włosów. Klasyczna Małgorzata. A więc chcesz, żebym znowu zrobiła coś głupiego i nielegalnego, bo Edward czegoś potrzebuje i choćby się wszystko miało zesrać, musi to dostać. Jak za starych chujowych czasów? Tęskniłem za tym chaosem. Trochę za tobą. No, może bardziej niż trochę. No cóż, pomogę ci, powiedziała, przeciągając sylaby. Ale mam warunek. Spojrzałem na nią wyczekująco. Demon siedział cicho. Taniec klątw? Kamasutra z podręcznika Władcy Ciemności? Nie, chociaż to drugie chętnie powtórzyła. Tym razem chcę wieczoru. Kolacja, rozmowa, bez broni, bez demonów, bez prób ucieczki przez okno. Więc chcesz randki? Nienawidzę tego słowa, ale tak, randki. Zawsze byłaś mistrzynią emocjonalnego szantażu. A ty, idiotą, który się na wszystko godzi. Westchnąłem, bo wiedziałem, że się zgodzę. Zawsze się godziłem. Godzinę później siedzieliśmy przy stole, zastawionym daniami, które wyglądały jak efekt współpracy piekielnej kuchni z mistrzem szefem. Może i byliśmy jak dwa ognie w beczce prochu, powiedziała, sącząc gęsty, krwisty płyn z rozbitej czaszki. Ale przynajmniej nie było nudno. Z tobą? Nigdy. No, może poza tą nocą, gdzie czytałaś mi Necronomicon. To była faza eksperymentalna, fuknęła. Uśmiechnęliśmy się, na chwilę. Taką, która wydaje się wiecznością w odpowiednim świetle. Potem podała mi klucz, zrobiony z cieni, popiołu, zlepiony smoczą flegmą. Otworzy przejście, ale ostrzegam. Strefa milczących szeptów nie lubi odwiedzin. Chociaż ty chyba nigdzie nie jesteś mile widziany. Uśmiechnąłem się. Dziękuję. Już miałem wyjść, ale odwróciłem się jeszcze raz. Dobrze cię znów zobaczyć. W pełnej formie, chaotycznej, niebezpiecznej i cholernie pięknej. A ty, Edwardzie, nadal jesteś tym samym upartym, przystojnym głupcem, którego prawie pokochałem. Prawie. Wyszedłem. Klucz pulsował w kieszeni. Jak za starych, chujowych czasów.
Come in, darling, the door's ajar.